Cześć koziorożce, witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy czytanie tygodniowe dla Was na przyszły tydzień, tydzień od 29 sierpnia do 4 września. Zobaczymy, jaka jest energia główna, co idzie do przeszłości, co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość, co tam w związkach, jaka jest niespodzianka, pracy, finanse i rada bądź rezultat, dobra? Talie są przetasowane, mamy dwie, główną i dopowiadającą. Zobaczymy, czy będziemy potrzebować tej dopowiadającej. No, zobaczymy co i jak, co tam w trawie brzmi. Brzmi, piszczy? W trawie brzmi, piszczy. U koziorożca w przyszłym tygodniu. Pamiętajcie, że moja interpretacja może niekoniecznie będzie rezonować, ale karty powinny, zawsze tak jest. Także ja uważam, że ktoś jak patrzy na karty, powinien wiedzieć, jak ta karta może się zmanifestować w czyimś życiu, prawda? Dobra, to jest już przetasowane, jeszcze przełożę. Tak, dobra, poproszę o energię główną dla koziorożca na przyszły tydzień, tydzień 35 od 29 sierpnia do 4 września. Do 4 września. Sześć pentakli. Kochane koziorożce, bardzo dobra energia. Ja lubię tą energię. Przepraszam, uderzyłam tutaj. Tak. Słuchajcie, kochane koziorożce, może było tak, że byliście zablokowani w jakiejś kwestii, może czekaliście na decyzję, może na jakąś kasę. I w tym tygodniu pokazujecie się, że dostaniecie to, czego chcieliście, prawda? Sześć pentakli to też jest, słuchajcie, dla mnie karta karmy, prawda? Jak wy komuś tam, jeśli jakieś zło komuś uczyniliście w przeszłości, w tym tygodniu przyjdzie zapłata za to, powiedzmy. Lub jeśli uczyniliście jakieś dobro, w tym tygodniu koziorożce przyjdzie za to zapłata, prawda? Sześć pentakli to też jest, słuchajcie, karta taka dobroczynności, mówiąca o tym, że jeżeli mamy więcej, powinniśmy się dzielić, dzielmy się. Kolejna sprawa może być taka, koziorożce, że rzeczywiście przyjdzie jakaś kasa, może się ubiegaliście, może jakąś pożyczkę, cokolwiek i teraz przyjdzie decyzja w tym tygodniu mówiąca o tym, że dostaniecie kasę lub też wy będziecie dawać kasę komuś, ponieważ macie dużo, możecie sobie pozwolić, żeby obdzielać krewnych, niekrewnych, może komuś dacie na dom, złożycie się mu do depozytu. Słuchajcie, ale myślę, że tutaj chodzi o to, że po prostu chcieliście z czymś ruszyć, z jakimś projektem i dopiero w tym tygodniu przyjdzie taka możliwość, dobra? Co idzie do przeszłości?
Tak, i słońce z tyłu. Także myślę, że jakieś wakacje, słuchajcie, jakieś wakacje idą do przeszłości. Może wróciliście w tym tygodniu i <laughs> rzeczywiście i wracacie do pracy może, słuchajcie, po wakacjach, prawda? To 6 pentakli to też jest, słuchajcie, karta takiej pracy, prawda? Pracuję ciężko i z tego mam kasę, ale czyli to rzeczywiście tak może być, że wracacie po wakacjach do pracy. Królowa Buław to też jest, słuchajcie, ktoś spod znaku, ktoś spod trygonu ognia, prawda? Lew, strzelec, baran. Myślę, że bardziej lew. Może mieliście do czynienia z tą osobą, no i teraz to przechodzi do przeszłości. Może po prostu się kontaktowaliście z tą osobą, może mieliście jakieś spotkania, bądź rozmowa z tą osobą i rozmowa z tą osobą przynosi jakieś, słuchajcie, konsekwencje w tym tygodniu, co? Dobra, co w waszych głowach, koziorożce? Jakaś sytuacja z tą kobietą, wiecie, przechodzi do przeszłości. Mogła być zwykła rozmowa. W waszych głowach jest, słuchajcie, jakiś stresik, jakiś problemik, który sprawia, że nie możecie spać po nocach. Dobra, to jest jedna sprawa. To też jest, słuchajcie, lęk. Czegoś się boicie, koziorożce, i czego koziorożce mogą się bać? Co? Co jest w waszych głowach? Jakaś niepewność, słuchajcie. Pamiętajcie, koziorożce, że to są tylko nasze myśli. Że cokolwiek, że my tylko budujemy jakieś tam strachy w naszych głowach, że naprawdę ta sytuacja, która czasami wydaje się, że będzie nas przerastać, tak naprawdę nie jest aż taka straszna. I to są wszystko nasze myśli. Jakieś bezsenne noce, słuchajcie, koziorożce przed wami, co? Dlaczego tak się martwicie? Czym się martwicie, co, koziorożce? Dobra, co przyniesie najbliższa przyszłość dla was? Od królowej, królowa kielichów na dnie, na dole talii nam się pokazała. Koziorożce, słuchajcie, kochani, tutaj przyjdzie najbliższa przyszłość, pokazuje nam się, że będzie trzeba podjąć jakąś decyzję lub decyzja zostanie podjęta. Może tym się martwicie. Może się zastanawiacie, jak pogodzić dwie rzeczy, trzy rzeczy, cztery rzeczy naraz. I tu chodzi o jakieś może o pracę, jakieś aspekty, słuchajcie, związane z pracą, z finansami. I przy tej karcie trzeba pamiętać, że długo człowiek tak nie będzie mógł żonglować, słuchajcie, że w pewnym momencie będzie trzeba po prostu podjąć decyzję, bo to jest okej, taka praca, słuchajcie, na dwa etaty albo, nie wiem, dwa związki, słuchajcie, do pewnego czasu, w pewnym momencie stracimy panowanie nad tym wszystkim, dobra? Także słuchajcie, jakaś decyzja, będziecie musieli podjąć jakąś decyzję w najbliższej przyszłości, ok? Zobaczmy w talii dopowiadającej, co te dwa pentakle Mogą oznaczać. Sprecyzujmy, dobra? Gwiazda, czyli tak, coś dodatkowego do Was przyjdzie, może jakiś dodatkowy projekt, może dodatkowa praca, bo gwiazda zazwyczaj dodaje nam czegoś, co już mamy. Na przykład dodaje nam przyjaciół, dodaje nam więcej pracy, dodaje nam więcej jakichś błyskotek, biżuterii na przykład. Łez, jeśli na przykład się czymś martwiliśmy, to może więcej zmartwień do nas przyjść, co? <laughs> Tak negatywnie myśląc. Trzy buławy, dobra. I rycerz pentakli, tak, powoli i tak. Słuchajcie, moje kochane koziorożce, wygląda na to, że przyjdzie do Was jakaś dodatkowa propozycja, jakaś dodatkowa propozycja dodatkowej pracy, dodatkowego jakiegoś zajęcia. Zostanie Wam coś dodane, słuchajcie, i Wy będziecie starali się to jak najlepiej z tym obchodzić. Będziecie starali się jak najlepiej z tym obchodzić, ok? Ale jest ok. Wygląda, że będzie ok. Ok, kochane koziorożce, co tam w związkach? O, zobaczcie, znowu ten rycerz pentakli. On się nam tutaj pojawił, także jest to związane z pracą. Słuchajcie, rycerz pentakli jest to mój ulubiony rycerz, to jest praktyczny rycerz, który, to jest w ogóle wasza energia, który pracuje nad planem, który nie jest taki szybki, słuchajcie, któremu zajmuje trochę czasu doprowadzenie spraw do końca, powiedzmy. Także myślę, że może coś przyjść, jakaś komunikacja od tego rycerza, ok? To może być właśnie też związane z pracą. Może to jest ktoś z pracy, słuchajcie. Coś przyjdzie, jakiś potencjał, coś zostanie Wam dane. Myślę, słuchajcie, że to może też chodzić o kasę, nie? Że tutaj mamy to 6 pentakli, może jakiś bonus przyjdzie w pracy za waszą, nie wiem, za wasz trud włożony w coś i widzicie, tu mamy też tego rycerza. No. Coś dodatkowego w pracy przyjdzie, wiecie? Okej, jaka jest niespodzianka? Jaka jest niespodzianka? Tutaj, jeśli mówiąc o tego rycerza w związkach, to sprawy idą do przodu, ale powoli, z planem, czyli nie jakoś tak, słuchajcie, łeb na hura, łeb na szyję, tylko tak, słuchajcie, z namysłem. Także okej, jest komunikacja, będzie komunikacja. Tak, słuchajcie, jakaś niespodzianka. I tutaj mamy Niespodzianka z zewnątrz. Tutaj mamy może, słuchajcie, jak spotkanie z kimś, z jakimś rakiem. Z panią lub z panem, to jedna sprawa. Druga sprawa, słuchajcie, może przyjdą jakieś takie emocje na nas. Może rzeczywiście jakaś decyzja, coś tam przyjdzie i spowoduje to, że będziemy tacy troszeczkę rozchwiani emocjonalnie, ok? Ale patrząc na dobrą stronę tej karty, no Królowa Kielichów to jest, słuchajcie, kobieta, energia, którą można do rany przyłożyć i to jest coś wspaniałego. Ja myślę, że dojdzie do jakiegoś spotkania z taką kobietą i może to jesteście wy? Co? Tutaj wygląda na to, że ta Królowa Kielichów coś dostanie w tym tygodniu. Ta gwiazda też by nam na to wskazywała. Słuchajcie, koziorożce, cokolwiek przychodzi, jakakolwiek niespodzianka, będzie to dobra niespodzianka. Ok? Co tam w pracy? Co tam w pracy? Koziorożca. Ok, praca jest. 4 pentakle, praca jest, słuchajcie. Wszystko jest ok, praca jest ta sama. Ja podejrzewam, że rzeczywiście dojdzie troszeczkę, że może przyjść jakiś dodatkowy projekt, ale dodatkowy projekt, który przyniesie nam pieniądze, albo jak zwrot jakiejś inwestycji. Słuchajcie, w pracy super, koziorożce. Kochani, jaka jest rada bądź rezultat? Ach. Jest kapłanka. Słuchajcie, rezultat jest taki, rada jest taka, że cokolwiek ma być, <laughs> to będzie. I nie macie na to wpływu naprawdę. Także przyjmijcie te wydarzenia wchodzące w wasze życie z pokorą i z tym, i bądźcie, miejcie na uwadze to, że tak miało być, prawda? Koło fortuny też mówi niektórym, żeby zagrać w totolotka, żeby kupić jakąś scratch card. Także słuchajcie, jeśli macie możliwość, jeśli chcecie, możecie zagrać i to by się ładnie tutaj nam, słuchajcie, wiązało z tym szóstką pentakli, co? Koło fortuny, 6 pentakli. No, kochani, może rzeczywiście zagrajcie, dostaniecie kasę. Ale ja myślę, że tu przyjdzie jakaś decyzja, słuchajcie, w sprawie pracy, z pracy, jakiś bonusik, coś się trafi, także bądźcie, słuchajcie, bądźcie uważni, dobra? Bądźcie uważni. Nie, super, koziorożce, super tydzień, jak dla mnie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pa, pa.